Wyglądali jak wychudzeni, zgarbieni ludzie o załzawionych oczach, którymi wydawali się mieć gdy nie mrugać. Ich aparycja zdawała się niepokojąco dziwna, a ich chód chwiejny, jakby ich nogi nie mogły zapewnić im stabilnego kroku. Ich twarze bywały zdeformowane. Niektórzy mieli cofnięte podbródki lub czoła, na wpół ukształtowane nosy czy uszy, czy albo nienaturalnie szerokie i znieczowne usta. Ich skóra, ich skóra często była blada i ospowata, a większość z nich nie posiadała włosienia. Mimo tych wszystkich chorobliwych cech mogliby uchodzić za ludzi, gdyby nie przyglądać się dokładnie dziwnym zmarszczkom na ich szyjach, których, mo których można rozpoznać szczątkowe szczeliny szczele, szczątkowe, szcze, szczątkowe szczeliny skrzelowe. Niemniej byli wśród nich inni, niektórzy nich nie ogłuszony został. Oni to stali się czymś znacznie gorszym niż ludzie. Krewne lub nogę przemienią matki, głowy bulwiaste, a skóra pokrywa usta. Dotknięci przez Nagona, Dagona, krewniacy z, z Innsmouth, morskie dzieci, przeklęci, przemienieni, wybrańcy Hydry, żabi lud. Hybrydy istot głębin są w większości owocami stosunków, stosunków seksualnych pomiędzy istotami z głębin a ludźmi. Potomstwo powstało z taki, powstałe z takich, z takich związków zwykle połowie niczym nie różni się od, od innych ludzkich dzieci, a zmiany w wyglądzie i fizjologii pojawiają się dopiero w późniejszym okresie adolescencji. Wówczas to hybryda zaczyna odznaczać się, się tak zwanym wyglądem mieszkańca Innsmouth. Niektórzy z nich nie są świadomi swego dziedzictwa, aczkolwiek gdy wciąż zachodzili mamy, mogą poczuć szczególny pociąg do miejsca swego urodzenia. Postępując znajomości wychyla się posiadanie nowych zmysłów. Dziwne sny o podmorskich miastach i potrzeba odwiedzania nadmorskich lokacji, szczególnie gdy są nimi domy należące do ich przodków lub miejsce, gdzie przyszli na świat. Gdy hybrydy osiągną wiek średni, większość z nich wskazuje, wskazuje już, wykazuje już jakąś formę deformacji. Takie osoby wycofują się z życia publicznego w zacisze swoich zamkniętych domów. W ciągu kilku następnych lat hybryda przechodzi ostateczną przemianę w pełnoprawną istotę jednocześnie swoje nowe życie w morskich głębinach. Hybrydy zazwyczaj zamieszkują osobne morskie widoki, chociaż można natknąć się na nie także w głębi lądu, zwłaszcza na początkowych etapach ich transformacji.
W końcu dochodzi do ostatecznej przemiany hybryda albo uczy się akceptować swoje potworne dziedzictwo, albo popada w obłęd. Istoty z głębin i te hybrydy, które przejęły spuściznę swych przodków, będą próbować zwabić młodsze hybrydy do swych siedlisk i innych bezpie- bezpiecznych lub innych bezpiecznych miejsc, będą mogły nadzorować ich ostateczną metamorfozę i odpowiednio się do życia w nowej planecie. Około dziesięć procent hybryd nie przechodzi pełnej transformacji, zyskując resztę życia jako ludzie półzwierzęta. Też około dziesięć procent w ogóle nie przechodzi metamorfozy. W przypadku geny istot zgłębnie zazwyczaj manifestuje się dopiero w kolejnym pokoleniu. Rodzaje istot. Jest wiele rodzajów. Czasami umiłowani przez Cthulhu, czasami rodzą się też szczególne hybrydowe potwory. Są to, są to stworzenia z mackami na, na twarzy lub zamiast ramion, a czasem z długimi, wijącymi się ciałami z płetwami lub nawet wielkimi, rozwiniętymi skrzydłami nietoperzy. Właśnie takie młode są dotknięte snami Cthulhu i są one przez istoty uważane za święte. Nierzadko są upośledzone umysłowo, dlatego też to zmutowane potomstwo jest ukrywane przed wścibskimi spojrzeniami w gnijących budynkach i jas- lub jaskiniach. Te potworne hybrydy są jako umiłowane przez ich siła, kondycja dla ciała i moc mogą być wyższe niż u innych hybryd. Aczkolwiek inteligencja jest zazwyczaj niższa. Nie używa się wykształcenia w tej konkretnej kategorii hybryd, a cecha wyglądu jest albo bardzo niska, albo w ogóle niejasna. Inne formy hybryd. Ta kategoria jest pełna jest dziwnych i de facto nie w pełni poznawalnych kreatur. Poprzez kojarzenie się, kojarzenie się z delfinami, rekinami oraz innymi mieszkańcami oraz innymi mieszkańcami głębi powstają wielce dziwaczne hybrydy półryb. Tego typu stworzenia są ekstremalnie rzadkie. To są monstrualne. Z przykładowymi formami takich stworzeń są umiejętność. Oddychanie pod wodą. Ludzko-głębinowe hybrydy nie są zdolne do oddychania pod wodą, dopóki nie przejdą pełnej przemiany. Niemniej są w stanie starać się pod wodą na, na dwa razy dłużej niż średni człowiek i to od wczesnego dzieciństwa. Statystyki. Zacznę od istot z mniejszych hybryd. Siła, siła, kondycja i zręczność sześćdziesiąt pięć, dla ciała pięćdziesiąt, inteligencja sześćdziesiąt pięć, moc pięćdziesiąt. Średnie punkty wytrzymałości jedenaście, średni modyfikator obrażeń zero, średnia krzepa zero, średnia punktów magii dziesięć, ruch dziewięć, dziewięć poziom osiem, pływanie, ataki w rundzie jeden, walka. Może atakować nią nieuzbrojony, jak, może atakować nią nieuzbrojony, jak i z użyciem broni. Walka czterdzieści pięć, dwadzieścia dwa, dziewięć, obrona ręka trzy plus modyfikator obrażeń i broń charakterystyczna dla użytej broni. Unik trzydzieści, piętnaście, sześć.
Umiejętności Mity Cthulhu, wartość od zera do trzydziestu, nasłuchiwanie pięćdziesiąt, pływanie siedemdziesiąt, skakanie czterdzieści pięć, spostrzegawczość czterdzieści pięć, ukrywanie czterdzieści sześć, wspinaczka. Pancerz obraka. Zaklęcie. Starsze hybrydy, które akceptowały i przyjęły swoje dziedzictwo, mają już dziesięć procent szans na znajomość jeden K trzy zaklęć. Strata pożyci zero lub jeden K cztery za spotkanie hybrydy z wrogiem, aczkolwiek może wzrastać tam procent do jeden lub lub jeden K sześć plus powyżej jeden K sześć za szczególnie, za szczególnie monstrualnych okazji. A teraz przejdziemy ich statystyki. Umiłowani przez Cthulhu, siła, kondycja sto pięć, budacia sto czterdzieści pięć, zręczność pięćdziesiąt, inteligencja trzydzieści, moc sto trzydzieści pięć. Wygląd dziesięć lub nie dotyczy. Punkty wytrzymałości dwadzieścia pięć. Modyfikator obrażeń dwa K sześć. Krzepa trzy. Ruch sześć, poruszając się po lądzie, dwanaście, dziesięć pływając. Ataki w rundzie dwa. Walka siedemdziesiąt pięć, trzydzieści dwa, trzynaście. Obrażenie jeden K sześć plus modyfikator obrażeń. Unik dwadzieścia dwa, pięć, dwanaście, pięć. Pancerz jeden K sześć punktów. Delfinie hybrydy. Siła sto dziesięć, kondycja sto, sto, wydacia sto dziesięć, zręczność siedemdziesiąt pięć, inteligencja sześćdziesiąt pięć, moc pięćdziesiąt, wygląd nie dotyczy. Punkty wytrzymałości dwadzieścia jeden, modyfikator obrażeń dwa K sześć, krzepa trzy, dwanaście, ruch dwanaście pływając, dwa ataki w rundzie dwa, walka pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia siedem, jedenaście, obrażeń K sześć plus modyfikator obrażeń, unik cztery, czterdzieści siedem, dwadzieścia trzy, dziewięć, punkty, pancerz dwa punkty. Rekinie hybrydy. Siła sto pięćdziesiąt, kondycja sto, budacia sto dwadzieścia pięć, zręczność sześćdziesiąt pięć, inteligencja czterdzieści pięć, moc, moc pięćdziesiąt, wygląd nie dotyczy. Punkty wytrzymałości dwadzieścia dwa, modyfikator obrażeń dwa K sześć, krzepa trzy, ruch dwanaście pływając, więc ataki w rundzie dwa. Walka siedemdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, piętnaście, obrażenia jeden K sześć, dwa K sześć plus modyfikator obrażeń, unik sześć, siedem, dwadzieścia trzy, dziewięć, pancerz cztery punkty. Umiejętność, umiejętność Zazwyczaj monstrualne hybrydy posiadają jedynie podstawowe umiejętności, wymagają się dopasowane do ich fizycznej klasie, a więc takie jak ukrywanie sześćdziesiąt, wspinaczka trzydzieści, wyczuwanie sześćdziesiąt. Istoty znacząco się od siebie różnią, do takiej umiejętności i wartości powinny być określone przez strażnika. Zaklęcia monstrualne hybrydy, których wartość jest równa bądź wyższa niż siedemdziesiąt, mogą znać jeden K cztery zaklęć. Zazwyczaj tych związanych z istotami z głębin, Cthulhu, Dagonem lub Hydrą lub, lub Hydrą, albo powiązanych z oceanem. Pytanie trzecie. Spotkanie z prawdziwie potwornym, umiłowanym przez pomoc, utrata od jeden do jeden K osiem, osiem, od jeden do jeden K osiem do jeden K cztery plus jeden K cztery lub jeden bądź jeden K dziesięć. Punkt spotkanie z delfinem lub rekinem, który utrata jeden lub jeden K sześć punktów korzyści. To tyle na dziś. Pa!